Witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie. Wiesław Wiking Was pozdrawia. Pytacie na różnych grupach i w komentarzach, jaki nawóz jest najlepszy, jaki zastosować nawóz pod maliny, pod borówkę amerykańską, pod agrest, pod czarną porzeczkę, ogólnie pod krzewy owocowe. Słuchajcie, niepotrzebna Wam żadna chemia. Wystarczy trochę obornika co jakiś czas, raz na rok albo raz na dwa lata i coś takiego jak ja tu zastosowałem, czyli co? Już pokazuję, mówię, czyli zrębka drzew, pocięte, porąbane gałęzie, zarówno iglastych, iglastych drzew, jak i liściastych, słuchajcie. Ja to przywiozłem sobie, dostałem od Lasów Państwowych. Bo mamy pracownika darmowego. Idź mały tam, się boicie takich robaczków. Zobaczycie robaczka, słuchajcie, chcecie zwalczać, a po co on tu robi dobrą robotę. Moi drodzy, nie ma lepszego nawozu i nie ma potrzeby stosowania nawozów jakichkolwiek, nawet pod borówkę amerykańską. Bo maliny, maliny są bardzo mało wymagające, będą rosły nawet w ekstremalnie trudnych warunkach. Słuchajcie, to jest odmiana jakaś późna, owocuje aż do mrozów, do pierwszych mrozów. Słuchajcie, i trzeba ją co roku po zrzuceniu liści. No ja w tym roku wykosiłem to niedawno, na wiosnę, ale zaleca się po zrzuceniu liści uciąć. No ja tutaj mam na pięć centymetrów, bo nie będzie owocować na, na takich badylach dwuletnich. Słuchajcie, jeżeli potrzebujecie nawóz pod borówkę amerykańską, nie ma nic lepszego, słuchajcie, niż zrębka z drzew iglastych, jeżeli chodzi o borówkę. Nie ma nic lepszego, słuchajcie, te borówki myślałem, że po prostu zginą, bo marnie wyglądały. Małe, drobne listki wyglądały na chore. Dlaczego? <clears throat> Borówka nie puściła korzeni w tym gruncie, w którym ją posadziłem. Dopiero kiedy przykryłem to ściółką, po prostu ściółką ode mnie z lasu sosnowego. Moi drodzy, w ciągu roku Tak przysypana pięć centymetrów poniżej tutaj tej ściółki puściła korzenie na dwadzieścia centymetrów. Czyli, że bardzo jej odpowiada podłoże z lasu iglastego. Ściółka. Jeżeli nie chcecie nawozić, zrobić po prostu gnojóweczkę z igieł, z takiej ściółki z lasu iglastego. Tutaj mamy młodą sadzonkę z tamtego roku. Zając niestety też nam uciął, bo nie mamy tu ogrodzone. To samo się tyczy agrestu. Agrest jeszcze nie przycięty, rosochaty. To samo tyczy się czarnej porzeczki. Nie potrzeba nawozić, wystarczy odrobina albo oborniku, albo kompostu, albo resztek z kuchni. Czarna porzeczka bardzo dobrze się tutaj nam trzyma. Sadzonki czarnej porzeczki, ale to już widzieliście. No i to by było tyle w temacie, moi drodzy. Jeszcze na koniec powiem, że ile potrzeba by było zrębki, żeby tutaj przykryć. Tu mam ponad trzy ary tej działeczki, tego warzywnika, żeby to zakryć taką cienką warstwą. Tutaj mamy około pięć centymetrów, może siedem teraz, ale to się jeszcze uleży. Żeby to zakryć całość, potrzebowałbym trzydzieści pięć metrów sześciennych, czyli taką dwudziestopięciotonową łódkę. Za dużo tu jeszcze nie zrobiłem w tym roku. Słuchajcie, dopiero zaczynam. Z czasem też krucho, ale w wolnych chwilach będziemy walczyć tutaj o dobrą, zdrową polską żywność. Jeszcze powiem o korzyściach. Korzyści są trzy. Po pierwsze, odżywianie roślin. Po drugie, chwasty nam nie przerastają przez to. Ja zrezygnowałem ze ściółkowania kartonami. Jest z tym problem. A trzeba przywieźć kartony, trzeba poodrywać folię. Jest to czasochłonne, pracochłonne. Folię, taśmę tą klejącą. Trzeba to rozłożyć, trzeba to zasypać. Jest z tym w cholerę roboty. Mi się po prostu nie chce, nie mam czasu na to.
Słuchajcie, jeżeli nam przez zrębkę, przez tą naszą ściółeczkę przerośnie jakiś chwast, bardzo łatwo go wyrwać. Będą to jakieś pojedyncze, bardzo łatwo je usuniemy. Słuchajcie, kolejna korzyść, prócz odżywiania, to jest to, że chwasty nie przerastają. I ostatnia trzecia, ta ściółka, ta zrębka będzie nam trzymać doskonale wilgoć. Pod tą zrębką będzie stale wilgotno. A tu słuchajcie, nieprzykryty, nieprzykryta grządka. Zobaczcie, już mamy popiół. Gdzieś tam głębiej wilgoć jest, ale już nam przesycha. Żeby wam pokazać, co mam na myśli. Zaraz tutaj zajrzymy. Grządka, której jeszcze nie ruszyłem od tamtego roku, jest ześciółkowana. Zobaczcie. Widzicie to? O tym stale mówię. Cienka warstwa, słuchajcie, centymetrowa warstwa ściółeczki. I zobaczcie, piękna, czarna, mokra ziemia. I to tyle, moi drodzy. Jeszcze tutaj Frank, podoba ci się staw. Pozwolę ci na niego popatrzeć. Mam nadzieję, że mnie zrozumiesz. Mam tu okropny bałagan. <clears throat> Zanim zacznę siać i sadzić rośliny, muszę tu najpierw posprzątać. Słuchajcie. W sprzątaniu, w robieniu porządków mam poważne zaległości. Jeszcze wam pokażę, czego używam do podlewania. Najtańszy sposób. Mamy tutaj, moi drodzy, ruską pompę, tak zwany nurek. Kosztuje to sto złotych i daje radę, tak jak macie działeczkę trzy ary, pięć arów, dziesięć arów. W zupełności to wystarczy. Pompuje jakieś o, dwadzieścia litrów na minutę, coś takiego. Na takiego brzęczka, na nurka jest to bardzo dobra wydajność i do podlania takiej małej grządki, małego warzywnika w zupełności mi to wystarcza. Słuchajcie, to tyle na dziś.
No, podbiał. Podbiał mnie to wszędzie rośnie. Różne zioła. Tu mamy następne. Multum ziół. Pozdrawiam wszystkich ogrodników, amatorów, Słowian, braci, braci i siostry i moi kochani. Do następnego. Trzymajcie się. Zdrowia wam wszystkim życzę.